Cześć! Ja jestem Frytek. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, oceniania tego filmu. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. A ja już nie będę przedłużał i już zaczynamy. Około 4 tygodnie Bayern będzie musiał grać bez najlepszego piłkarza na świecie. Kontuzja Roberta Lewandowskiego wykluczyła go z gry. Gwiazda Południa w kilku ważnych spotkaniach będzie musiała poradzić sobie bez Polaka. Lewego zabraknie m.in. dwumeczu z PSG. Ciekawą wypowiedź na temat urazu Roberta portalowi Onet udzielił były lekarz polskiej kadry dr Stanisław Machowski. Nie znam szczegółów dotyczących leczenia Lewandowskiego, ale patrząc na specyfikę urazu, uważam, że wróci na boisko szybciej i na pewno nie będzie się leczył 4 tygodnie. Poza tym Bayern też ma lekarzy światowej klasy i myślę, że Lewandowski może być do dyspozycji trenera niedługo po spotkaniu z Lipskiem. Niewykluczone, że wykuruje się na spotkanie z PSG. Miejmy nadzieję, że pan doktor się nie myli. Wczoraj w meczu 30. kolejki Premier League Manchester United pewnie 2-1 pokonał Brighton. Choć to Brighton już po 13 minutach prowadził 1-0. Gola zdobył Welbeck. Do końca pierwszej połowy goli już więcej nie było. W drugiej połowie w 62 minucie dla United gola zdobył Rashford, a potem w 83 Greenwood. I dzięki temu United wygrał 2-1. Kompromitującej porażki doznała Chelsea, przegrywając z West Brom 5-2. Choć to zespół Thomasa Tuchela zdobył pierwszego gola, a dokładnie zdobył go Pulisic w 27 minucie. Chelsea jeszcze w tym meczu była i tak gospodarzem. Jak już mówiłem, pierwszego gola zdobył Pulisic w 27 minucie. Wydawało się, że tak się zakończy pierwsza połowa wynikiem 1-0 dla Chelsea, ale Pereira nie zgodził się na to. W doliczonej drugiej minucie do pierwszej połowy Pereira trafił do bramki przeciwników. Było już 1-1. Potem po 2 minutach, czyli cały czas w pierwszej połowie w doliczonym czasie, znowu on i było już 2-1 dla West Brom. Zapomniałem wam powiedzieć, ale jeszcze Thiago Silva w 29 minucie dostał czerwoną kartkę. Potem gola w 63 minucie zdobył Robinson i w 68 Diane. Było 4-1 dla West Brom. W 71 Mount dla Chelsea, a potem znowu Robinson w 90 doliczonym czasie do końca tego spotkania. Mecz zakończył się wynikiem 5-2. Myślę, że naprawdę obciach duży.
Ciekawie wypowiedział się po tym meczu Thomas Tuchel, szkoleniowiec Chelsea. Po czerwonej kartce nie potrafiliśmy poradzić sobie z sytuacją. Nie umieliśmy przystosować się do niej. Nie wiem dlaczego, ale tak było. Przed przerwą łatwo straciliśmy dwa gole. W drugiej połowie co mogło pójść nie tak, poszło nie tak. Każdy ich strzał kończył się golem. Musimy zaakceptować wyraźną porażkę. Mam nadzieję, że będzie to wielka pobudka dla wszystkich, łącznie ze mną. Tak wypowiedział się szkoleniowiec Chelsea po przegranym meczu z West Brom. W tą sobotę Juventus z Torino, derby Turynu 2-2. Taki był wynik po końcowym gwizdku. Juve już po 13 minutach prowadziło, gola sfery zdobył Chiesa. Jednak Torino nie poddało się. Sanabria był bohaterem tego meczu. W 27 i 46 minucie to on zdobył dwa gole dla Torino. Było blisko przegranej Juventusu, ale jednak w 79 minucie Ronaldo trafił na 2-2. I tak zakończyło się to spotkanie. Tak właśnie wygląda tabela Serie A. Pierwsze miejsce zajmuje Inter Mediolan z dorobkiem 68 punktów. Drugi jest AC Milan z dorobkiem 60 punktów. Czwarta jest Atalanta, znaczy trzecia, przepraszam bardzo, jest Atalanta, zajmuje 58 punktów, a czwarty jest Juventus z dorobkiem 56 punktów. Torino zajmuje dopiero 17. pozycję. Wczoraj także Sevilla wygrała 1-0 z Atletico Madryt. Było to naprawdę niespodziewana wygrana Sewilli, choć to jednak Atletico Madryt i tak w statystyki miało słabsze. W 70 minucie Marcos Acuna zdobył gola i już więcej goli nie padało. Strzały na bramkę 5-4 dla Sewilli. Strzały 18-9 dla Sewilli. Podania 584 Sevilla, 443 Atletico. Faule 13 Sevilla, 11 Atletico. Tak prezentuje się tabela La Ligi. Pierwsze miejsce mimo to zajmuje Atletico Madryt z dorobkiem 66 punktów. Tylko 3 punkty mniej ma drugi Real Madryt, czyli 63. Trzecia jest FC Barcelona z dorobkiem 62 punktów, a czwarta Sevilla z dorobkiem 58. Myślę, że te pierwsze cztery miejsca są naprawdę, naprawdę jest tutaj ciasno. W sobotę był też mecz Bayern Monachium kontra Lipsk. Niestety, tak jak już każdy chyba z Was wie, na tym meczu zabrakło Polaka, Roberta Lewandowskiego. Mimo to Bayern tylko 1-0. Gola w 38 minucie zdobył Leon Goretzka.
Wczoraj też były derby Berlinu, Hertha Berlin kontra Union Berlin. Było 1-1. W 9. minucie Andrich strzelił gola, a potem Lukebakio w 35. z rzutu karnego. Piątek nie mógł się popisać, bo wszedł dopiero w 92. minucie. Zmienił Cordoba. Tak prezentuje się tabela Bundesligi. Pierwszy jest Bayern Monachium z dorobkiem 64 punktów, drugi jest RB Lipsk z dorobkiem 57 punktów, trzeci jest Wolfsburg z dorobkiem 54, czwarty Frankfurt z dorobkiem 50, a piąta BVB 43 punkty. Union zajmuje siódmą pozycję, a Hertha 14. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać kolejnego materiału. Trzymajcie się, cześć!